Dzisiaj jest dwudziestego drugiego lutego, piękna pogoda. Wodujemy Omegę w pełnym ożaglowaniu. Na maszcie oczywiście przygotowany system zapobiegający grzybkowaniu jachtu po wywróceniu się. Zobaczymy, jak ten system działa w praktyce. Tak, łódka jest na wodzie, ma piękny wiaterek, delikatny. Przepiękne niebo, chmurki. Wcześniej zabudowaliśmy riba, który zapewni bezpieczeństwo całej operacji. To jest nasz system na zbliżenie, proszę bardzo, poduszka, która podczas pompowania zrywa te opaski z rzepami
Tak jest, pokaż jak to wygląda.
Tak, słucham.
i się rozprostowuje ta cała poduszeczka ładnie, jak jest po prostu nam potrzebna, jak jest niepotrzebna, jest zwinięta i wtedy nie stawia takiego oporu powietrza.
Dobrze, dobrze. Tylko jestem na wodzie, na wodzie jestem.
Omega wypływa w pełnym ożaglowaniu, w pełnym takielunku.
No.
Bartek przy sterze, specjalny system zamontowany na topie, jak najbardziej przygotowany, poduszka powietrzna, na tą chwilę jest pusta. I sprawdzimy, czy podczas ekstremalnej sytuacji po wywrotce jachtu system zadziała i zabezpieczy jacht przed grzybkowaniem. Uwaga, mamy silny wiatr. Wiatr przewraca łódkę. Tak, tak się dzieje. Pach! I ładnie tak ją opływamy, żeby zobaczyć tą poduszkę. Opływamy, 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 bo chcę zobaczyć po prostu, co się dzieje. Czy nasz system w tym przypadku i pięknie, ładnie. Już widać, że ten poduszka rozerwała pierwszego rzepa. Widzę, pięknie się pompuje. Masz, nie chce nam utonąć. Tak, od razu automatycznie się, się pięknie, ładnie rozpompowała, ale idealnie. Ty, ale szybciutko patrz, pyk już jest, nie? I dzięki temu systemowi łódka nie ma prawa przewrócić się do góry dnem. Idealnie.
Tak jest, nawet,
Balon w pełni napompowany, idealnie
No.
nawet na moment, moment jeden nie, nie weszła na podwodę.
utrzymuje. Ale to sekundowo się teraz napompowało. No, nawet się przez moment ten, tak, od razu idealnie za to zadziałało. Perfekcja.
Ribowo.
No.
Tak zmroziło.
Żeglarz uratowany, sprzęt nie utonie.
Tak jest i w tym momencie
I z tej pozycji możemy bardzo łatwo łódkę podnieść znowuż do pionu i kontynuować żeglowanie.
tak jest, w tym momencie żaden y, żeglarz tutaj nie utonie. To po pierwsze, po drugie bardzo łatwo podjąć sprzęt z wody i w sytuacji zagrożenia można w awaryjnej sytuacji Uznać właśnie tą łódkę jako tratwę bezpieczeństwa, która po prostu ochroni nas przed utonięciem. Jeżeli, dajmy na to, nie mielibyśmy kapoków przez, przez różne tam zaniechania. Tyle.
Super, system działa, rewelacja, ale powiem Ci teraz, to faktycznie zadziałało perfekcyjnie, idealnie.
Działa jak widać. Jeszcze weź, weźmy ją jeszcze raz, opłyńmy.
I najważniejsze jest to system wielokrotnego użytku, czyli po jednej wywrotce możemy go znowuż przygotować do kolejnej pracy i możemy się wrócić drugi raz, trzeci raz, czwarty i cały czas ten system nas yy, chroni.
Naszym nagraniu. Tak jest. Jak widać, łódka pływa sobie idealnie.
Tak jest. Idealnie. I nie ma prawa się przegrzybkować, czyli przewrócić do góry dnem. Po prostu maszt jest unoszony przez balon powietrzny na lustrze wody. To jest ten moment, kiedy jacht jest przewrócony i idealnie widać, że po prostu, że ja to lekko powiększę. O, przepięknie. Oj, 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 oj. Idealnie to wszystko pięknie, ładnie widać. Jak to? Tak, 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 tak. O, to jest to ujęcie z boku. Przepięknie. Maszt nie tonie, unosi się na lustrze wody. Łódka nie ma możliwości przewrócenia się do góry dnem. I z tej pozycji łódkę się bardzo łatwo podnosi do pionu. Otóż to. Dokładnie tak. Otóż idealnie. Idealnie. Sprzęt jest gotowy do postawienia i kontynuowania żeglowania. Poszło. Czyli rozpoczynamy nasz test. Łódka na pełnych żaglach płynie przy delikatnym wietrze. Oczywiście celowo ją przewrócimy, bo to nie będzie kwestia warunków, nie będzie kwestia silnego warunku. O właśnie, i tak załóżmy, że szkwał przewraca łódkę. Yy, przewraca łódkę pięknie, ładnie, elegancko. Tak, żagiel się skleił z wodą, ale podpływamy, podpływamy, podpływamy. Jeszcze kapeczkę bliżej można. Tak, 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 tak. I czekamy, co się dzieje.
O, poduszka już się wyłania.
Tak, czyli ta poduszka wyciąga powoli na ten maszt na górę. Tak, i to pięknie, ładnie widać. Ze sklejonymi żaglami normalnie na wodzie jest to ciężko zrobić żeglarzowi, żeby podnieść sklejone maszty yy, na lustro wody, a tutaj na ta poduszka ten maszt wyciągnęła z, z żagielkami i łódka nie ma prawa przegrzybkować po prostu. Nie ma takiej możliwości.
O i to tyle, nie?
Pięknie napełniony balonik pokazujemy.
Tak.
Tak, jest poduszka w pełni napełniona. Ona nie jest duża, ale to wystarcza, żeby utrzymać top masztu nad wodą.